ديالنا، ولكن تيدي لينا ولادنا، تيحرق لينا الفلاحة ديالتنا، تيخليناش نعيشو، تيستعمرنا في كل شيء، تيدي ولادنا للحبس، تيدينا حنا للحبس.
Król Herod prześladował Kościół i aresztował niektórych z jego członków. Jakuba kazał ściąć mieczem. Gdy widział, że spodobało się to Żydom, kazał pojmać także Piotra.
نعملوا بها.
Piotr był pod strażą czterech czwórek żołnierzy.
خصنا نتفقوا ونتعاملوا مع بعضياتنا بالخير وبالتي هي أحسن، نتقاو بعضياتنا ونخليو
Bardzo się o niego martwiliśmy i gorliwie modliliśmy się za niego do Boga.
في الحبس ونزل عليه الوحي من عند الله، هو اللي نجاه من الحبس.
W noc poprzedzającą planowany przez Heroda proces, Piotr spał skuty łańcuchem między dwoma żołnierzami.
ولا الله راه كل شيء عز وجل هو اللي
Strażnicy strzegli wejścia do więzienia. Nagle zjawił się anioł pański i w celi pojawiła się światłość. Anioł trącił Piotra i obudził go. Łańcuchy opadły z rąk apostoła. Piotr posłusznie poszedł za aniołem. Minęli wszystkie straże i doszli do bramy miasta.
عفى عليه الله الوحي من عند.
هذا خالي صلح ما بين جوج عائلات كانوا أعداء، كانوا ما كيتحملوش مع بعضياتهم، كانوا مشاكل.
Wielu ludzi modliło się w domu Marii, matki Jana.
هو اللي صلح مع مع ولاو كيجلسوا
Byłam tam służącą. Usłyszałam pukanie do drzwi. Gdy otworzyliśmy je, ze zdumieniem stwierdziliśmy, że to był Piotr.
ولاو محنين، ماشي بحال الأول كان ديما المصارعات وداروا عليه حصانات كثيرة.
Modliliśmy się za niego żarliwie, myśląc, że wciąż jest w więzieniu.
اما دابا ولينا بخير، ما بقيناش بالمشاكل.
يا جميع المؤمنين واعتنوا بريوسكم، الله راه قريب لكم.
Kolejny raz zadziałała modlitwa we wspólnocie, a Słowo Boże nadal było zwiastowane.
الله يهدي من يشاء، الله على كل شيء.